pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sześć prawy i skręt dwa prawy. Do sześć prawy otwarty i długi sześć lewy. pięćdziesiąt. Długi sześć prawy zacisk do cztery, wąsko. I długi sześć lewy, ostrożnie, wąski most i pięć prawy. Do długi pięć lewy przez szczyt i sześć prawy. trzydzieści. Ostrożnie szczyt i trzy prawy, wąsko, nie ciąć. trzydzieści. sześć lewy przez szczyt. I sześć lewy i długi sześć prawy. Trzymaj prawej. I sześć lewy, hopa i ostrożnie długi pięć lewy zacisk do trzy, pięćdziesiąt. Duża hopa, trzymaj prawej i uwaga, pięć lewy przez wąski most i cztery prawy. siedemdziesiąt, długi trzy prawy, nie ciąć. Do sześć prawy, siedemdziesiąt. Duża hopa, pięćdziesiąt. Hopa i ostrożnie długi cztery prawy zacisk do trzy, nie ciąć. I długi dwa lewy, nie ciąć. Do długi pięć lewy, trzymaj wewnętrznej. I sześć prawy, ciąć. I ostrożnie lewy i skręt nawrót prawy. Do sześć lewy. sześć prawy zacisk do cztery przez szczyt. Do pięć lewy przez wąski most, siedemdziesiąt. Ostrożnie prawy i długi dwa lewy. trzydzieści, dwa prawy i długi trzy lewy otwarty, nie ciąć. I pięć prawy, ciąć i cztery lewy. Do cztery prawy zacisk, do trzy i długi pięć lewy otwarty i skręt dwa lewy, nie ciąć. trzydzieści, duża hopa i długi sześć prawy. Do ostrożnie pięć prawy i cztery lewy, wąsko, nie ciąć. I sześć prawy, trzydzieści, pięć lewy. I długi pięć prawy, trzydzieści, długi dwa lewy, nie ciąć. pięćdziesiąt, sześć prawy i długi pięć lewy, nie ciąć. trzydzieści, szczyt i siodło, uwaga, cztery lewy przez wąski most. pięćdziesiąt, długi pięć prawy przez szczyt i cztery prawy, nie ciąć. I długi sześć prawy przez szczyt. I siodło, ostrożnie trzy prawy przez szczyt, nie ciąć. I sześć prawy przez metę i sześć lewy, pięćdziesiąt do stopu.